Hejo, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przyjdę do Was z takim zwykłym vlogiem, może nie do końca zwykłym, bo będzie się troszkę różnił od tych vlogów, które zazwyczaj nagrywam, bo w tym odcinku pokażę Wam, jak wygląda mój dzień wtedy, kiedy nie mam nauki, bo właśnie rozpoczęłam ferie, w końcu będę mogła sobie odpocząć od szkoły. No i pokażę Wam po prostu, jak wygląda taki mój dzień i teraz też może odpowiem na takie jedno pytanie, które na pewno by się pojawiło, czyli czy mam jakieś plany na ferie? No to odpowiedź brzmi tak i nie, bo jeśli chodzi o jakieś wyjazdy, to totalnie nie mam żadnych planów, jak już coś będzie, to to będzie po prostu spontan. A tak, ponieważ mam plany wobec nagrywania pewnych odcinków i mam nadzieję, że uda mi się je zrealizować, bo chciałabym właśnie nagrać takie filmiki, na które po prostu wcześniej nie miałam czasu, bo są jakieś takie czasochłonne, długo się je nagrywa, montuje, więc mam nadzieję, że coś takiego uda mi się zrobić. Pogoda jest okropna i ja już naprawdę nie mogę się doczekać, aż będzie w końcu słoneczko, będzie fajnie, ciepło, można będzie chodzić w samych bluzach, bo póki co nie da się nic zrobić, nie za bardzo chce mi się wychodzić z domu, więc nie oczekujcie, że nie wiadomo co nagram z terenu, ale postaram się zrobić tak, żeby ten vlog był w miarę ciekawy i no mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zrobię Wam teraz taki mini haul z Rossmanna, bo wczoraj właśnie udałam się do tego sklepu, żeby kupić sobie termoochronę do włosów, bo wiecie, ja mam te włosy rozjaśniane, no i praktycznie codziennie je albo prostuję, albo coś tam podkręcam i w ogóle, więc termoochrona by się przydała. No i kupiłam tą termoochronę, ale z racji takiej, że była pewna promocja i w ogóle, to wzięłam o wiele więcej rzeczy niż w ogóle planowałam, zresztą zaraz zobaczycie. No to oczywiście wzięłam tą termoochronę i ona jest z Only Bio, z tej kolekcji takiej walentynkowej i z racji takiej, że w Rossmannie była promocja i chyba dalej jest, że jak się weźmie jeden produkt, to drugi jest gratis, to stwierdziłam, że muszę wziąć aż 4. No i tak, oprócz tej termoochrony mam jeszcze wcierkę i szampon balansujący do przetłuszczającej się skóry głowy. Mam nadzieję, że faktycznie coś zrobi z tymi moimi włosami, bo ja mam okropny problem z przetłuszczaniem się tych właśnie włosów, skóry głowy. No i jeszcze maska ratunkowa. No i to są chyba wszystkie rzeczy do włosów i teraz Wam pokażę pozostałe, ale w ogóle ta kolekcja bardzo ładnie pachnie, te produkty, no ten zapach jest prześwietny. Wzięłam sobie też taki mus peelingujący do ciała, malinowa pralina. Ja już to kiedyś miałam i było spoko, tyle że mi się skończyło.
No i jakoś tak wyszło, że sobie nie kupiłam kolejnego, ale bardzo ładnie pachnie również. No i już ostatnia rzecz, czyli takie płatki pod oczy z Isany. Ja już je w ogóle wzięłam przy kasie, bo bardzo mi się spodobał ten mis. Stwierdziłam, że jest uroczy i muszę te płatki wziąć. I to jest chyba w ogóle jakaś taka kolekcja zimowa, bo to jest wersja limitowana, jakoś tak to wygląda. No i było na promocji, więc obstawiam, że pewnie dlatego było na promocji, bo jest to jakaś zimowa kolekcja. Swoją drogą mam najlepszą fryzjerkę na świecie, oczywiście pozdrawiam Cię, Magda, ale przyjechała do mnie wczoraj i dała mi taką paczkę z serduszkiem, więc powiedzmy, że ta paczka jest taka walentynkowa, no i prezentuje się w ten sposób. To jest zestaw z milkshake'a do tonowania włosów, coś tego typu właśnie. Ale widziałam to na TikToku, że jest po prostu taki kieliszek i tam się robi taką piankę i w ogóle i to tak fajnie wygląda, więc mega oczywiście się cieszę i to bardzo ładnie wyglądało, tyle że ja to wczoraj otworzyłam i musiałam to jakoś zawiązać, żeby pokazać Wam, jak to mniej więcej się prezentowało, więc wybaczcie, ale ja tutaj za bardzo talentu do wiązania kokard nie mam, ale już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku. Tak to właśnie wygląda w środku, no i są takie rzeczy, więc mega mi miło, no i jeszcze raz dziękuję za tą paczkę. Dostałam różyczki od Kacpra i dałam sobie je tutaj na biurko. Prezentują się świetnie, tyle że za niedługo padną, bo ja totalnie nie umiem dbać o żadne kwiatki, więc najlepiej, żeby mi kolejnych nie kupował, a jak już to jakieś, nie wiem, sztuczne, bo ja nawet kaktusa potrafię ususzyć, więc no kwiatki mnie nie lubią, ale są bardzo ładne różyczki, ja lubię różyczki, te takie czerwone i jest super. Mam nadzieję, że ten balon w tle za bardzo Wam nie przeszkadza, ale niestety go nie wezmę i na razie tak będzie sobie tam latał, ale dostałam zaproszenie na ślub z osobą towarzyszącą, to jest wesele mojej kuzynki, no i tak, będzie ono w czerwcu i będę musiała sobie poszukać jakiejś fajnej kreacji, bo właśnie już miałam jeden ślub Sylwestra i wtedy miałam taką sukienkę, tyle że ona właśnie była bardziej taka na zimniejszą pogodę, że wiecie o co chodzi. Teraz będę musiała sobie poszukać coś innego, ale tak, zaproszenie i będzie super. To jest w ogóle drugie wesele, drugi ślub w tym roku powiedzmy, a naprawdę przez bardzo długi okres czasu nie chodziłam na żadne wesele ani na takie większe imprezy, więc niesamowite.
Mam super outfit, wiem, ale to nieważne. Zastanawiam się, jaką będę teraz czytać książkę, bo stwierdziłam, że chcę jakąś przeczytać w ferie i nie wiem jaką, bo ostatnio skończyłam BTH rundę trzecią i stwierdziłam, że dobry pomysł to będzie przeczytanie rundy czwartej, ale jak patrzę na to, jak ta książka jest gruba i przypominam sobie opisy właśnie tej autorki, te wszystkie rozterki Wiktorii, to, że Shay ma czarne oczy i pachnie tam wodą kolońską i w ogóle, to no jakoś za bardzo mi się nie chce, aczkolwiek ostatnio całkiem szybko przeczytałam tą trzecią rundę, Więc jeszcze nie wiem, no ale to jeszcze się zastanawiałam nad Krew, która nas dzieli, ale to ma mieć chyba drugą część i się zastanawiam, czy po prostu opłaca mi się teraz to czytać, bo ja jak to przeczytam i zanim wyjdzie kolejna część, to ja o wszystkim zapomnę, więc nie wiem. To nie tak, że mam mnóstwo książek nieprzeczytanych na półce i spokojnie mogłabym wziąć pierwszą lepszą, ale jakoś tak nie lubię tego procesu wybierania książki, którą będę czytać. To jest najgorsza część. Na razie nie mam szóstej i siódmej rundy Hell, ale jak w końcu kupię te dwie części, to będzie tutaj po prostu taka półeczka poświęcona dla tej serii, a na razie jest tutaj Corrupt i Punk, nie wiem jak to się czyta. W każdym razie tych dwóch książek oczywiście jeszcze nie przeczytałam, bo jak żeby inaczej, ale ja już tutaj mam wizję, że właśnie będzie tutaj Hell. Szczerze zastanawiałam się, czy czasem niektórych książek sobie nie powystawiać, bo nie czytałam ich i póki co na razie nie zamierzam ich czytać i nie wiem, czy w ogóle je przeczytam. Nie wiem, po co je kupowałam, nie pytajcie, ale na przykład już tutaj Wam dam jedną książkę, czyli to jest Akademia Dobra i Zła. To ma kilka części, bo to jest jakaś seria i w sumie teraz nie wiem, czy ja będę to czytać, bo nie wiem, jakoś tak wyszło. Ale oczywiście postaram się w miarę te wszystkie książki, nie wiem kiedy, ale postaram się je przeczytać i mam nadzieję, że będzie świetnie. Mam tutaj na przykład taką jedną książkę i ją skończyłam gdzieś tak mniej więcej na stronie 104, bo mam tutaj zaznaczone i potem jej nie czytałam, bo mnie strasznie chyba irytowały z tego co pamiętam tam jakieś błędy, bo było ich naprawdę bardzo dużo, bo sama tematyka była całkiem spoko z tego co pamiętam, ale było właśnie dużo jakichś takich błędów i stwierdziłam, że nie będę tego dalej czytać i nie wiem, co z tą książką zrobić, czy ją zostawić, czy wystawić, bo... Zostawić, wystawić, ale super. Bo no właśnie nie wiem, czy ja będę to czytać, bo nie za bardzo mi się chce. Będę musiała jeszcze raz te 100 stron przeczytać, bo nie mam pojęcia, co tutaj było, plus pozostałe, nie wiem ile ta książka ma, ale ma naprawdę bardzo dużo tych stron. No pozostałe 500, więc no nie wiem, nie mam pojęcia, co z taką książką zrobić, bo to nie jest właśnie jedyna taka książka, którą po prostu, wiecie, skończyłam czytać i stwierdziłam, że dalej nie będę. Witajcie kolejnego dnia. Ogólnie to ja rano byłam na paznokciach, zrobiłam sobie nowe i są bardziej takie walentynkowe, oczywiście zaraz Wam je pokażę. No i zaraz będziemy jechać na sklepy, żeby sobie tam coś pooglądać, znaleźć inspirację, nie będziemy na razie chyba nic kupować. I o co tutaj chodzi? No to ogólnie doczekałam się w końcu remontu pokoju. I może tak nie do końca remontu, bo ja w tym pokoju już nie będę, tylko będę w tym, co jest za ścianą i tutaj możecie się zapytać, czemu przenoszenie z pokoju w ogóle. No to ogólnie ten mój pokój obecny jest strasznie ciemny, przez co te filmiki i zdjęcia no troszkę tracą na jakości i stwierdziłam, że dobra, przenoszę się do tamtego pokoju, bo on jest naprawdę dużo jaśniejszy.
No i myślę, że też zrobię sobie takie rzeczy pod nagrywanie, jakieś tam lepsze oświetlenie, bo no ten pokój był robiony wtedy, kiedy miałam 10 lat, to jeszcze aż tak bardzo o tym nie myślałam, a teraz no będę po prostu chciała sobie parę rzeczy zrobić takich przystosowanych właśnie do nagrywania, robienia zdjęć, no i mam nadzieję, że wyjdzie to wszystko jakoś tak fajnie. Paznokcie prezentują się w ten sposób, nie są jakoś tak w 100% walentynkowe, ale właśnie o to mi chodziło, bo no zaraz będą te walentynki i potem i tak musiałabym chodzić w takich paznokciach, więc stwierdziłam, że dodam taki akcent serduszkowy, żeby było coś z tymi walentynkami, no ale tak to są to takie zwykłe paznokcie. Pokój prezentuje się w ten sposób, oczywiście jest tutaj echo, bo dosłownie nie ma tutaj nic, więc mam nadzieję, że z dźwiękiem będzie w miarę spoko, ale właśnie ten remont się już powoli zaczyna. Mam już zaplanowane tutaj parę rzeczy, co gdzie będzie i właśnie co chcę mieć w tym pokoju, ale na razie jeszcze będziemy szukać takich inspiracji, że na przykład coś zamienić i no w sumie zobaczymy, jak to wszystko będzie potem wyglądało, bo na razie i tak z meblami nic nie robimy, tylko będziemy coś robić właśnie z oświetleniem, ścianami, podłogą i tak dalej. Tu są jeszcze takie, powiedzmy, rysunki na ścianie ze wczoraj, bo mówiłam rodzicom, co jakbym tutaj chciała, więc tutaj możecie sobie mniej więcej obczaić, pewnie i tak nic z tego nie wywnioskujecie, ale no będzie się działo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Witajcie już z domu. Ogólnie to kupiłam naprawdę bardzo dużo rzeczy i też mam już mniej więcej wszystko wypatrzone, więc wiem, co chcę, wiem, co będzie robione. No i to będzie już raczej na tyle w tym odcinku, bo chciałabym sobie zrobić taki osobny odcinek z tego remontu, bo ogólnie to wyszło tak troszkę spontanicznie, bardziej to była taka niespodzianka i w ogóle, bo ja wiedziałam, że będę miała nowy pokój, ale nie wiedziałam, że będzie to teraz i tak jakoś wyszło, że ten zwykły vlog wyszedł taki troszkę chaotyczny, no ale ja tak często mam, że nagrywam sobie spokojnego vloga, a tutaj wychodzi nie wiadomo co. No ale nieważne, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!